Jest to nasza druga premiera produktów w tym roku, a oto nowości, które już wkrótce będą dostępne. Fox Voyager Camo Combat Shorts and Trousers. Połączenie praktyczności i modnego kroju pozwoliło stworzyć dwa nowe ubrania do kolekcji odzieży Fox Rage Voyager. Bojówki i shorty wykonane z lekkiego materiału ripstop mają bezpieczne boczne kieszenie zapinane na zamek i elastyczny pas dla dodatkowego komfortu. Szczupaki jedzą liny, to pewne. Chciałbyś dodać takiego lina do swojej kolekcji replikantów? Kolejna ulubiona przez szczupaki ryba dołącza do niezwykłej rodziny przynęt Realistic Replicant. Dzięki niej będziesz miał jeszcze więcej możliwości łowienia. Niezwykle wabiąca praca przynęty segmentowej. Bardzo realistyczna konstrukcja i wykończenie Fox Rage Supernatural. Dwie wersje kolorystyczne Tench i Golden Tench. Dostępne długości osiemnaście i czternaście centymetrów. Odśwież swoją kolekcję błystek. Do naszej popularnej serii błystek U V Spinner dołączyły trzy świetne nowe wersje kolorystyczne Ultra U V. Przynęty pozwolą jeszcze lepiej wabić drapieżniki swoim błyskiem. U V Hot Olive, U V Lemon Tiger i U V Hot Perch. Nowe kolory Fatso dziesięć. Modele Spotted Brown Perch i Holo Smelt są dostępne w wersji pływającej i tonącej. Więcej kolorów Sweepera i powrót wersji dwanaście centymetrów. Dzięki swojej dużej popularności powraca Sweeper dwanaście i mamy mnóstwo nowych kolorów, w które duże szczupaki będą mocno uderzać. Który model zarzucisz jako pierwszy? Zobacz je wszystkie na naszej stronie.